Witam Państwa w programie Naszym Okiem. Dziś moim i Państwa gościem będzie młodszy brygadier Sebastian Saramański z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Opatowie, z którym porozmawiamy m.in. o nowej aplikacji Gdzie się ukryć oraz o ogólnopolskiej kampanii edukacyjno-informacyjnej Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Panie Sebastianie, na początek nowa aplikacja, która ma ułatwić mieszkańcom dotarcie do bezpiecznych miejsc w czasie sytuacji kryzysowych. Aplikacja Gdzie się ukryć, stworzona przez Biuro Informatyki i Łączności Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej. Czym ona dokładnie jest i jakie ma zastosowanie?
Aplikacja Gdzie się ukryć powstała w zamyśle takim, żeby ostrzegać, pokazywać ludziom miejsca schronienia, punkty schronienia, w których ci ludzie będą bezpieczni podczas występowania jakichkolwiek sytuacji kryzysowych, typu bardzo silny wiatr albo jakaś bardzo duża śnieżyca. Więc tego typu zagrożenia mają osobie, która nie zna jakiegoś, nie ma dobrej topografii terenu, nie zna, nie orientuje się w terenie, może wtedy skorzystać z tej aplikacji i zostanie powiadomiona, zostanie jej udzielona wskazówka, gdzie do tego miejsca bezpiecznego się ukryć, żeby przetrwać to zagrożenie.
Jakie są najważniejsze cechy tej aplikacji i czy jest ona wystarczająco intuicyjna, abyśmy mogli bez problemu użyć jej w sytuacji, kiedy czujemy zagrożenie?
Każdy użytkownik smartfona, który w zakresie podstawowym umie go obsługiwać, mam nadzieję, że też da sobie radę z obsługą tej aplikacji. Po wejściu do tej aplikacji możemy sobie włączyć ustalenie naszego miejsca po GPS-ie i będziemy wiedzieli, w którym miejscu aktualnie się znajdujemy, ewentualnie w jakiej odległości są najbliższe punkty schronienia, które udzielą nam schronienia przed jakimś tam niebezpiecznym zjawiskiem.
A w jaki sposób możemy pobrać aplikację Gdzie się ukryć i jak ją użytkować?
Na tą chwilę jeszcze ta aplikacja nie jest dostępna w sklepach Apple Store albo Google Play. Jedynym sposobem do dostępu do tej aplikacji jest wejście na stronę gdziesięukryć.pl i tam mamy możliwość pobrania tej aplikacji, żeby jej używać nawet w trybie offline, czyli bez internetu. No i tak na tą chwilę to wygląda.
Przejdźmy teraz do powiatu opatowskiego. Załóżmy, że jesteśmy w sytuacji, która nam zagraża. Jakie miejsca w powiecie opatowskim, a szczególnie w samym Opatowie, są tymi bezpiecznymi?
Na terenie powiatu opatowskiego mamy tylko 32 takie miejsca na tą chwilę. Są to miejsca z reguły, które są no, pozamykane, tak bym to powiedział, czyli na przykład mamy jakąś remizę OSP albo budynek administracji samorządowej, trafiają się też piwnice budynków mieszkalnych. Większość z tych pomieszczeń, które mają nam udzielić schronienia, na terenie naszego powiatu muszą być otwarte przez zarządcę lub użytkownika tego obiektu. No i to mam nadzieję, że działa na zasadzie pomocy wzajemnej, więc jeżeli będzie jakieś zagrożenie, to właściciel, zarządca budynku udzieli schronienia czasowego dla tej osoby, która się w tej chwili znajduje, czy to będzie mieszkaniec powiatu opatowskiego, czy jakiegoś innego powiatu w Polsce. Na tą chwilę, tak jak mówiłem, mamy 32 te obiekty, ale ta baza, mam nadzieję, że jakieś nowe budynki, jak będą powstawały, to będziemy dodawać sukcesywnie te budynki do tej bazy.
Czy w najbliższym czasie planowane są spotkania lub działania prewencyjne skierowane do mieszkańców naszego powiatu, które mogłyby w pewien sposób pomóc w uświadomieniu ich o istnieniu samej aplikacji, ale przede wszystkim o wyznaczonych, tych bezpiecznych miejscach?
No na tą chwilę ta aplikacja niedawno powstała. Na pewno najlepszymi odbiorcami i weryfikatorami tej aplikacji będą jej użytkownicy, więc mam nadzieję, że jeżeli jakaś zbierze się większa pula pytań albo będą jakieś zastrzeżenia co do działania tej aplikacji, te informacje, jeśli będą do nas trafiały albo będzie jakaś potrzeba spotkania z mieszkańcami, to na pewno my te sugestie przekażemy do Biura Informatyki i Łączności Komendy Głównej, a jak najbardziej takie spotkania, jeśli będzie to wymagała sytuacja, mogą jakieś zaistnieć.
Zbliżając się do końca naszej rozmowy, czas na trwającą kampanię Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa. Okres grzewczy trwa, co za tym idzie, niebezpieczeństwo związane z zatruciem tlenkiem węgla jest duże. W jaki sposób możemy uchronić się przed czadem i czy w obecnym sezonie grzewczym w naszym regionie, dokładnie w powiecie opatowskim, były incydenty, które wymagały interwencji Straży Pożarnej?
Warto zaopatrzyć się w czujkę tlenku węgla oraz czujkę dymu. Czujki te, tak jak sama praktycznie nazwa wskazuje, one ostrzegą nas przed niebezpieczeństwem, które może za kilka chwil odebrać nam życie. Tak jak tutaj pan redaktor powiedział, no wczoraj mieliśmy takie zdarzenie w gminie Ożarów, w miejscowości Maruszów, gdzie niestety dwie osoby poniosły śmierć w wyniku spalenia się budynku.
No, gdyby tam była jakaś czujka dymu, mogłaby ta czujka jakoś zareagować i dać znać mieszkańcom budynku, że coś jest nie tak, żeby albo ewentualnie się z niego ewakuowali lub podjęli jakieś czynności, które no, uchroniłyby ich przed tą śmiercią.
Szanowni Państwo, bezpieczeństwo to bardzo ważna sprawa i często zależy ono od nas samych, naszych decyzji, działań oraz odpowiedzialności. Moim i Państwa gościem był młodszy brygadier Sebastian Saramański z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Opatowie, a my zachęcamy Państwa do śledzenia mediów społecznościowych Opatowskiej Straży oraz Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej, gdzie znajdą Państwo więcej informacji na temat aplikacji Gdzie się ukryć. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrego wieczoru.